Na polu w brytyjskim hrabstwie Wiltshire ponownie pojawiły się tajemnicze kręgi w zbożu. Tym razem rysunek przedstawia obraz klasycznej hinduskiej swastyki, starożytnego symbolu buddyzmu i jainizmu datowanego na drugi wiek przed naszą erą. Mimo iż symbol swastyki jest przez wielu kojarzony z jednym z najbardziej krwawych okresów współczesnej historii, ta konkretna wariacja tego znaku symbolizuje szczęście i ogólny dobrobyt. Zresztą pisma sanskryckie, które jako pierwsze wprowadziły ten symbol do ogólnego użytku, opisują go jako obiekt bezpośrednio połączony z pomyślnością. Do zdarzenia doszło dzisiaj, w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego sierpnia nieopodal miejscowości Beckhampton. Jak to zwykle bywa, nie ma żadnych świadków budowy tego kręgu, lecz na przypisywanie jego autorstwa kosmitom jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie. Nawet na podstawie jednego zdjęcia można określić, że dziwne linie na obrzeżach swastyki wyglądają co najmniej podejrzanie. Zupełnie jakby ktoś przed stworzeniem kręgu wyszykował sobie do niego szkic. Oczywiście to tylko moja opinia i niewykluczone, że prawda jest inna.